Dziękujemy bardzo za piękne słowa. Wszyscy wezmą je pod rozwagę. A teraz zaczynajmy! Wyprawiliśmy Brana w zaświaty i musimy wybrać jego następcę. Król musi być mądry. Król musi cieszyć się szacunkiem. Król musi mieć jaja! Wśród nas takich nie brakuje. Niech pokażą się ci, którzy sądzą, że są godni tronu Skellige.
Ej, wyjdziemy jako Wiedźmin? Ej, jak tak można, to normalnie. Idą wszyscy ci synowie.
Mój syn nie mógł się dzisiaj stawić. Oto jego topór, oto jego wola.
Dlaczego ty nie startujesz? Ten tak, kurde, ma prezencję jak topór, nie? W ogóle to witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina. Pożegnałem się ostatnio tak dosyć, kurde, dziwnie, no ale przynajmniej jesteśmy na bieżąco. Proszę bardzo.
Niech wygra z nas najlepszy, bądź najlepsza.
Co, Geralt, idziesz? Dawaj, sprawdzimy się.
Co jej strzeliło do głowy?
Jest twoją córką, czyż nie?
Kurde, nie da rady.
Teraz już wiem, dlaczego powiedziała mi, że wypływa na Spikeroog. Ech, dzieci, im starsze, tym więcej z nimi kłopotu. Chodźcie, tym bardziej musimy porozmawiać.
Czyli w końcu z tym krachem będziemy mieli szansę pogadać.
Jak to było, Geralt, gdy Ciri trochę podrosła? Pamiętam, jaka była jej babka i jej matka. Mówią, że jabłko nie pada daleko od jabłoni.
Nie dało jej się upilnować. Zawsze stawiała na swoim i wszystko robiła po swojemu. Dlaczego pytasz?
Bez konkretnego powodu. Jest w wieku Cerys. Ale o moich dzieciach później. Najpierw porozmawiajmy o waszym. Yennefer mówi, że Ciri ma kłopoty i że jej szukacie.
No po to tu jesteśmy w sumie, nie?
Zgadza się.
Jeśli potrzebujecie pomocy, złota, okrętów, czegokolwiek, mówcie! Dam wam wszystko. I wiem na pewno, że dziewczyna żyje.
Gdy przelana zostaje krew córek Rhiannon, morze szaleje. Pamiętałbym taki sztorm.
Dobra. Chcemy prosić o pomoc w przekonaniu myszowora. Wiemy, gdzie mogła pojawić się Ciri. A dawaj z tym myszoworem, zobaczmy.
Potrzebujemy twojej pomocy. Prawdopodobnie Ciri pojawiła się na Skellige.
I spowodowała ten kataklizm na wybrzeżu. Ten, którym zajmują się druidzi.
I gdzie myszowór nie chce nas wpuścić.
Konkretnie to mnie nie chce wpuścić. Pokłóciliśmy się o to.
Nie przejmujcie się nim. Druidzi nie ufają czarodziejom, ale myszowór ma serce po właściwej stronie. Pewnie nie wie, że szukacie Ciri, co?
To nie jego sprawa.
Tak myślałem. W każdym razie Ard Skellig to moja wyspa i masz pozwolenie na badania.
Może powinienem porozmawiać z myszoworem?
Ja z nim pogadam. A wy ruszajcie szukać Ciri. Jeśli coś jej się stało na Ard Skellig tuż pod moim nosem, nigdy sobie tego nie wybaczę.
Dziękujemy.
Nie ma za co. Kiedyś złożyłem przysięgę i zamierzam jej dotrzymać.
Jaką przysięgę?
Arnwald! Powiedz druidowi, że muszę z nim pomówić. Tam, gdzie zwykle. Mam jeszcze jedną sprawę.
Kurde.
Tym razem chodzi o moje dzieci. Pamiętasz Hjalmara? Poprzysiągł zabić olbrzyma z Undvik i jeszcze nie wrócił z wyprawy.
Okej, to nasze zadanie teraz.
A Cerys właśnie oznajmiła mi, że rusza na swoją wyprawę. Ubzdurała sobie, że Udalryk nie jest szalony, lecz przeklęty.
No właśnie.
Dziwi mnie, że sam nie startujesz do wyścigu o koronę. Na pewno zdobyłbyś duże poparcie.
Nie przesadzajmy z tym poparciem. Lugos szalony prędzej widziałby na tronie Nilfgaardczyka niż mnie. Poza tym człowiek zawsze powinien wiedzieć, kiedy należy ustąpić miejsca młodszym.
No dobra.
Chcesz, żebym pomógł Cerys zdjąć klątwę?
Nie ma żadnej klątwy. Cerys postanowiła pójść w ślady Hjalmara i dokonać czynu godnego królowej.
Po co w takim razie moja pomoc? Bo rozumiem, że chciałeś o nią poprosić.
Rzecz w tym, że za grosz nie ufam Udalrykowi. Cerys nie posłucha ani mnie, ani brata. Ale jeśli profesjonalista wytłumaczy jej, że się myli, to może się opamięta. A zatem proszę, wytłumacz jej to i sprowadź ją z powrotem.
Olbrzymy wymarły przed wiekami. Ktoś widział osobnika z Undvik na własne oczy?
Dziesiątki uchodźców. Wyspa została spustoszona przez giganta, a niedobitki klanu Tordarroch przyjąłem na Ard Skellig.
Słyszałam plotkę, że wcześniej na Undvik panowały nienaturalne mrozy.
To prawda. W każdym razie Hjalmar uznał, że zabicie giganta i oddanie wyspy ludziom jest czynem godnym króla. Mój syn zebrał sporą drużynę w Nowym Porcie. Mieli przeprawić się na Undvik i przedrzeć się do wsi Urskar. Ale to zabijanie giganta trwa stanowczo za długo, jak na tylu chłopa. Stąd moja prośba, żeby...
Chyba warto porozmawiać z bywalcami Nowego Portu. Może wiedzą coś więcej o planach Hjalmara.
Dobra.
Jeśli Hjalmar i Cerys potrzebują pomocy, to im jej udzielę.
Dziękuję.
Skoro wszyscy podziękowali już wszystkim, zabierajmy się do roboty. Musimy ustalić, czy Ciri nadal jest na Ard Skellig. Włożę wygodniejszy strój i spotkamy się na miejscu.
No ja też bym się musiał przebrać.
Kieruj się na południe. Anomalia, którą musimy zbadać, zniszczyła połać lasu nad brzegiem zatoki. To była udana uczta. Do zobaczenia.
<laughs> No bardzo udana. Dobra, więc zostajemy teraz właśnie sami sobie. 600 punktów doświadczenia. Uuu! I zadanie mamy zakończone. Nowe zadanie Echa Przeszłości. Dobra, więc zobaczmy sobie może najpierw zadania i co tutaj się dzieje. Echa Przeszłości na poziom 13, proszę bardzo. Więc na pewno zrobimy to zadanie teraz w sumie. Jest tutaj też kilka zadań pobocznych, no ale to zadanie jednak trzeba zrobić w pierwszej kolejności. Z Lambertem też się trzeba było spotkać. Tutaj mamy sporo tych zadań pobocznych, kurde, trzeba będzie je robić, ale dobra. Spotkaj się z Yennefer na miejscu magicznego kataklizmu. Dobra. Gdzie tutaj mamy szybką podróż?
No i kogo tu niesie?
A mogę z tobą jeszcze pogadać?
Chciałem porozmawiać.
O, proszę. Aha, no dobra.
Do zobaczenia.
<laughs> To porozmawialiśmy, co?
W zębach wydłubać. To jest...
Dobra, tylko że gdzie ja teraz muszę się udać, kurde? Zobaczmy mapkę w ogóle, gdzie ja jestem. Aha, tutaj musimy się cofnąć i na most. Tutaj. Most Kertodle. Czyli tędy, tutaj wyżej trzeba wejść, nie? Tędy, przez most na drugą stronę. Właśnie, tutaj mamy płatnerza. Czy tam kowala.
No, zdobienia.
Przetopisz to.
Witaj, Biały Wilku. Spodziewałem się, że tu zajrzysz. Ba, pewny byłem.
Tak?
Wszyscy wiedzą, że najlepiej zaopatrzona zbrojownia na całym Skellige mieści się właśnie tu, w zamku Kaer Trolde.
Chętnie się o tym przekonam.
Obejrzyj wszystko dokładnie i nie śpiesz się.
Dobra, spoko.
Chętnie się rozejrzę.
No dawaj, rozejrzyjmy się, co on tutaj niby ma takiego kozackiego. Właśnie, no my tutaj mamy ubrane jakieś kurde ciuchy, ale to wszystko chyba wziąłem po to, żeby sprzedać, bo raczej nie przypomina mi się, żebym miał to brać po coś innego. Tak więc dobra, tutaj jakiś zwykły przedmiot sprzedaję. To też. Okej, to sobie ubierzemy. Dobra, ten skeligijski. Koszulę. O, możemy już ten krasnoludzki topór założyć. Dobra, więc się przebierzmy teraz i zaraz posprzedajemy mu więcej rzeczy. Kurde.
Szukam kogoś, kto potrafi wykonać pancerz mistrzowskiej jakości.
Nie znam żadnego mistrza, który nie byłby krasnoludem. Może Fergus ponoć zaszył się gdzieś w Velen.
Fergusa znamy.
Bywaj.
Dobra, ubierzmy się teraz jak przystało na Wiedźmina. Czyli tak, na pewno tutaj te spodnie 156 i rękawice. Rękawice zostawiliśmy i buty. Jeszcze buty i tyle. Dobra, resztę sprzedajemy. Aby więcej miejsca mieć.
A więc wróciłeś.
Dobra. Więc tak, sprzedajemy dalej spodnie. Kolorowy kubrak. I buty. Za 32. Trochę sobie zarobimy tutaj dzięki temu. Jeszcze te za 153, ale grubo. A kurde, jeszcze tego toporu nie założyłem. Tutaj tą resztę to raczej nie wiem, czy będziemy sprzedawać. Ile mamy? 85. W sumie na troszkę farmienia będzie. Ale jeszcze.
Bywaj.
Dobra, załóżmy ten topór i to nam da 540. Dobra, naprawmy to. Ten miecz sprzedamy. 212 niby jest wart.
A więc wróciłeś.
Dawaj, dawaj. Dobra, miecz sprzedamy za 130. Ok, mi tam pasuje. I jeszcze tak, rzemiosło. Co tutaj możemy ciekawego sobie... Na poziom 42. Na poziom 25. Tutaj już nic. Buty. No zobaczmy jakieś buty. Czy coś lepszego mamy, ale nie. Miecz srebrny. Obrażenia plus 11.
Plus 21. Plus 36 i ja to mogę założyć. Dobra, dawaj, robimy to. Srebrny miecz wiedźmińskiego cechu kota. Proszę bardzo, wykonaj przedmiot. Niewłaściwy rzemieślnik. Aha, no to musi być mistrzowski. Dobra, zobaczmy dalej. Plus 55, ale na 27 poziom. Plus 3, ale to też musi być jakiś mistrz. Rękawice jeszcze zobaczmy. Plus 3. Ale dobra, tam plus 3 to nie róbmy zachodu. O to sobie myślę, że możemy gdzieś znaleźć lepsze. Dobra, naprawmy właśnie nasz pancerz jeszcze. To jest warte 558 te buty. Grubo. Dobra, wszystko naprawione. I 82 mamy kilo mniej więcej na sobie.
Bywaj.
Dobra, na razie ziomek, tak więc teraz naprawmy, znaczy ulepszmy, gdzie to można tutaj? Aha, i tutaj jest jeszcze od broni. Tego właśnie szukałem. Dobra, więc udajmy się do tej szybkiej podróży. Do znaku. Jak wy się zachowujecie tutaj? Kurwa. Dobra, szybka podróż i gdzie jest to nasze główne zadanie? Gdzieś tutaj, więc osada Redgill. Tam się zrespmy. Dobra. No i w sumie zostanie nam tutaj czas na zakończenie odcinka. Jesteśmy w miejscu, w którym nas no w sumie nie było, czy byliśmy tutaj? Nie, raczej nas nie było, wątpię. Ale stąd już jest całkiem niedaleko do Yennefer, tak więc pociśnijmy sobie powoli. Ja już będę się z wami powoli żegnał, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku Wiedźmina, w którym właśnie spotkamy się z Yennefer i będziemy szukać córki Kracha. No dobra, to by było tyle, tak więc dzięki jeszcze raz i do zobaczenia kolejnym razem w świecie Wiedźmina. Trzymajcie się, siemano!